Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie postaram się Wam podpowiedzieć, jakim sposobem, jakim programem najlepiej i w jaki sposób oczywiście przekopiować, czyli sklonować partycję lub cały dysk nasz w laptopie lub komputerze stacjonarnym na drugi dysk, bardziej pojemny, innego typu, tak żeby wszystkie programy, cały system operacyjny po prostu przenieść na drugi dysk. Bardzo łatwo wyobrazić sobie sytuację, że chcemy z dysku HDD, czyli z dysku twardego talerzowego o jakiejś tam pojemności X, przenieść cały system operacyjny, partycję, układ partycji, na przykład CD, na nasz drugi nowy dysk. Na przykład tutaj jest Kingston 120 GB SSD. Oczywiście przenieść możemy na ten dysk zawartość taką, którą się da przenieść. Czyli jeżeli na przykład na naszym dysku obecnie mamy 250 GB dysk twardy i chcemy przenieść na 120, to się po prostu nie da. W związku z tym musimy zrobić delikatne porządki na swoim obecnym dysku twardym, czyli na przykład usunąć z drugiej partycji zbędne dane, jakieś filmy, zdjęcia, muzyka niepotrzebne itd. Tak, ażeby łączna wartość różnych partycji, które chcemy przenieść, a tak dokładnie to nawet nie partycji, tylko danych zapisanych na tych partycjach, czyli zużytych, nie przekroczyła wartości, którą oczywiście mamy na naszym drugim dysku. W związku z tym musimy zrobić najlepiej maksymalnie do 110 GB zajętość naszego dysku. Zaraz Wam pokażę, jakim programem to zrobimy. W sumie już widzicie EaseUS, czyli tak EaseUS, czyli EaseUS, kto jak woli, tak sobie to będzie nazywał, nie jest to istotne. Disk Copy Home, czyli możemy sobie w domu wykonać właśnie takie działanie, czyli sklonować jeden do jednego kopię naszego dysku albo na przykład samej partycji. I teraz tak, spójrzcie sobie, jak sprawa wygląda. Tu mamy laptopa testowego, na którym będziemy robić właśnie takie przywracanie. Na nim jest zainstalowany Windows Preview 10, Technical Preview. Jak widzicie, partycja po lewej stronie C ma 100 GB, D ma 113, czyli w sumie 213, czyli powiedzmy, że to jest 240 dysk albo 250.
I teraz jak widzicie, po lewej stronie na partycji C mamy 75 wolnego, czyli jakieś 25 GB na partycji C jest zajętych. 25, pamiętajmy. Na dysku D, jak widzicie, 32 jest wolnego ze 113, ale już całą zawartość dysku D w tle przenoszę na po prawej stronie dysk Samsung zewnętrzny, tam gdzie jest jeszcze 170 GB wolnego. W związku z tym cała partycja D zostanie przeze mnie zaraz wyczyszczona do zera. Po prostu nie potrzebuję tamtych danych, te dane będę miał na dysku zewnętrznym. W związku z tym układ partycji będzie tak. Dysk C 100 GB, dysk D 113, czyli w sumie za dużo. W związku z tym ja nie będę za bardzo się bawił tutaj w jakieś konfiguracje partycji, jakimiś menadżerami partycji, bo wiem, że sporo z Was, którzy to oglądają, być może nie mają za bardzo pojęcia, jak to zrobić. W związku z tym nie chciałbym gmatwać tego filmu, chociaż operacja jest dość prosta. I tylko zrobimy to tak, jak jest, jedynie ograniczając zajętość danymi na tych dyskach. W związku z tym na dysku C, jak widzicie, mamy 25 GB zajętego i na dysku D będzie pusto. W związku z tym całość to będzie około 25 GB do przeniesienia na nowy dysk. Ten tutaj SSD, który widzicie. Tak więc będzie trochę zabawy. Będzie trochę zabawy, ale najpierw spójrzcie na program, który polecam Wam użyć do tego celu. Zaletą tego programu jest oczywiście to, że jest bezpłatny. EaseUS ja używam tu dość często, jeżeli chodzi o swój prywatny komputer. Można ściągnąć sobie ten program za darmo. Pokażę Wam może kilka informacji o tym programie. To jest ten tutaj Disk Copy Home, oczywiście do użytku domowego, niekomercyjnego. Jest jeszcze drugi program bardziej rozbudowany, też free. Ale akurat ten bardziej rozbudowany mnie nie interesuje. Z tymi funkcjami mnie wystarczy funkcjonalność dysku albo partycji do klonowania. W związku z tym ściągamy sobie ten program tutaj. On jest na oryginalnej stronie EaseUS do ściągnięcia, więc klikamy sobie download. Wpisujemy sobie tu nasz adres e-mailowy, odznaczamy te informowanie o aktualizacjach, klikamy download i w tym momencie ten program Disk Copy Home zacznie się ściągać. Ja już ten program ściągnąłem, około 40 MB. Mam go tutaj na pulpicie 43,3.
No i oczywiście wystarczy, że sobie ten program uruchomimy. Ten program od razu zasugeruje nam stworzenie płytki CD/DVD bootowalnej albo stworzenie pendrive'a bootowalnego. Ja tutaj sobie pendrive'a już przygotowałem 2 GB, bo w pełni to wystarczy, nawet mniejszy może być. Uruchomił się program i mamy tutaj opcję stworzenia bootowalnego dysku. Ja wybiorę sobie tutaj opcję numer 1, czyli tą tutaj USB. Jak widzicie, w tym momencie wykrywa akurat wbudowany dysk. To mnie nie interesuje. W związku z tym bierzemy sobie pendrive'a i oczywiście podpinamy do naszego komputera. Może być on oczywiście zawalony rzeczami albo i nie. Ale oczywiście musicie mieć świadomość, że jeżeli na tym pendrive'ie chcecie go stworzyć jako bootowalny, wszystko zostanie usunięte do zera. Tak więc pamiętajcie, żeby nie dać tutaj do tej operacji pendrive'a z jakimiś prywatnymi zdjęciami czy czymśkolwiek tego typu, bo po prostu stracicie dane. Ok, pendrive został wsadzony, ale program sam go nie wykryje. Musimy ten program zamknąć. Exit now. OK, i uruchomić go po prostu jeszcze raz. Gdzie my go tu mamy? O, tutaj. Uruchamiamy program jeszcze raz. I w tym momencie ten program już wykryje naszego pendrive'a i będziemy mogli stworzyć tego pendrive'a bootowalnym razem z oprogramowaniem Disk Copy Home Edition. Czyli wybieramy sobie tutaj z listy naszego pendrive'a, tu akurat jest SanDisk U3 Cruzer Micro, wybieramy, wszystko pasuje. Jeżeli pasuje, klikamy PROCEED. PROCEED i oczywiście mamy tu od razu informację, że ten nośnik, to urządzenie musi być sformatowane i czy jesteśmy pewni, że chcemy tego dokonać. Jeszcze raz sprawdźmy nazwę, czy to na pewno ten pendrive, a nie jakiś dysk. Ok, pasuje nam pendrive, dajemy OK. Chwileczkę trwa tutaj tworzenie, kreowanie, formatowanie. Najpierw oczywiście tego pendrive'a. Zaraz się skończy cała operacja i nasz pendrive będzie bootowalny. OK, create, dobra, jest wszystko OK zrobione. Możemy zamknąć ten program, tak, i możemy wejść sobie do naszego komputera, aby spojrzeć, jak to wygląda. Mamy tu informację o naszym pendrive'ie. EaseUS Boot, takiego labela, czyli nazwę dostał i wewnątrz nie widzimy, ponieważ są to pliki ukryte, ale z ciekawości wejdźmy sobie w widok, opcje Zmień opcję folderów i wyszukiwania. Widok. Zobaczmy sobie tutaj te pliki ukryte. A jeżeli dalej nie widać, bo nie widać, to jeszcze musimy odznaczyć tu ukryj chronione pliki systemu operacyjnego zalecane. Oczywiście nie musimy tego robić, to tylko robię teraz, żeby spojrzeć, co tam jest. Na tym pendrive'ie mamy tutaj katalog boot i System Volume Information. Wejdźmy sobie w boota, boot, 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 syslinux i tak wygląda cała zawartość, jeżeli chodzi o pliki. Może nie za bardzo widzicie, więc postaram się troszeczkę powiększyć. O, tak wygląda zawartość naszego pendrive'a w chwili obecnej. I ten pendrive jest pendrive'em bootowalnym. Bootowalnym, czyli samostartującym. Ja teraz tego pendrive'a wysunę bezpiecznie. Wyciągniemy sobie go. I on już jest, ten pendrive, gotowy do stworzenia kopii, czy to partycji jednej, czy całego dysku. To jest bardzo proste, myślę, że każdy sobie z tym poradził. W związku z tym mamy teraz narzędzie, którym możemy wykonać na dowolnym komputerze, do którego będą wpięte dwa dyski. Oczywiście jeden to ten, który jest źródłowy, czyli tam, gdzie jest wszystko OK, z którego chcemy przenieść dane, czyli stary dysk. I oczywiście musi być wpięty też nowy dysk, na który te dane mają być sklonowane, czyli tak jakby skopiowane. W związku z tym pewnie nasuwa Wam się pytanie, jak to zrobić w laptopie, do którego możemy podłączyć jeden dysk. Ano bardzo prosto. Wystarczy, że będziecie mieli kieszeń lub ewentualnie adapter, zwykłą kieszeń dysku twardego. Ja tutaj mam jakiś tam dysk twardy zewnętrzny. Wystarczy, że otworzę sobie tą obudowę, wyciągnę dysk, który obecnie tam się znajduje i po prostu podłączę nie ten dysk SSD, tylko ten stary dysk z komputera. Wszystko chodzi o to, znaczy w całej tej zabawie chodzi o to, żeby ten dysk, który jest stary, który chcemy skopiować, żeby go wyciągnąć z komputera i jego wpiąć jako zapasowy dysk taki źródłowy, z którego będziemy brali, do takiego po prostu adaptera, czyli obudowy dysku twardego. A dysk, który już docelowo ma być w naszym komputerze, żeby jego wsadzić na miejsce tego starego. W ten sposób uruchomimy sobie potem BIOSa w naszym komputerze i gdy będą obydwa dyski podłączone, jeden na USB, czyli właśnie ten stary, a nowy już na miejscu starego w komputerze, czyli w laptopie. Troszeczkę prościej jest w komputerach stacjonarnych, ponieważ tam mamy więcej miejsca, możemy kilka dysków bez problemu podpiąć taśmą, na przykład SATA, taśmami SATA. I w BIOSie ustawić należy potem bootowanie. To Wam wszystko pokażę, tak aby pierwszy bootował się dysk ten nowy, a ten stary dysk był na drugim miejscu. I to nam, że tak powiem, ułatwi działanie. Oczywiście najlepiej byłoby ustawić trzy urządzenia w kolejności. Pierwsze to urządzenie USB, ponieważ będziemy z urządzenia USB bootować jako pierwsze. Drugie jako dysk ten nowy, czyli SSD. I trzecie jako właśnie ten stary dysk. Ale nie trzeba tego robić. Wystarczy zrobić tak, jak mówiłem wcześniej, czyli pierwszy dysk ustawić ten nowy SSD, drugi ten stary, a podczas uruchamiania komputera wystarczy nacisnąć, zależnie od BIOSa, jaki mamy, zależy od naszego komputera, F10, jak dobrze pamiętam, lub F12, dzięki czemu podczas uruchamiania uruchomi się menu bootujące, tak abyśmy mogli wybrać sobie urządzenie, z którego startujemy. I wtedy automatycznie ustawiamy sobie urządzenie USB i z niego nam się uruchamia komputerek. Tak więc z tego pendrive'a, którego utworzyliśmy, uruchomimy sobie program, który nam potem zapyta się nas, pokaże, wskaże dyski, abyśmy wybrali najpierw źródłowy, czyli ten USB, który będzie wpięty, czyli ten stary, a potem destination, czyli cel, i tu wybierzemy dysk, na który to wszystko ma być sklonowane, czyli nasz nowy SSD. Operacja potrwa od kilkudziesięciu minut do być może nawet kilku godzin, zależnie oczywiście od szybkości dysków, ilości danych. I w takim wypadku na końcu będziemy mieli zapytanie, czy to chcemy zrestartować, czy wyłączyć komputer. Dajemy sobie quiet, wyłączamy, quit znaczy się wyłączamy nasz komputer, rozłączamy dysk USB, ten właśnie stary, rozłączamy pendrive'a, uruchamiamy komputer i powinien nam się uruchomić w taki sam sposób, jak obecnie nam się uruchamia ze starego dysku. Zobaczymy, jak to będzie miało miejsce, ale o tym przekonacie się troszeczkę później w kolejnym filmie, który będzie zatytułowany prawdopodobnie klonowanie lub migracja danych z jednego dysku HDD na SSD. Tak więc obserwujcie kanał, subskrybujcie go, a będziecie mieli wszelkie informacje, jakie tylko potrzebujecie. Trzymajcie się, pozdrawiam.